Cześć, dzisiaj chciałabym Wam trochę opowiedzieć o modzie hiszpańskiej, może takich trendach, różnicach pomiędzy Polską a Hiszpanią. Tak naprawdę ja nie jestem jakimś znawcą mody, też moda to nie jest dla mnie najważniejsza rzecz w życiu, więc mogę się mylić w tym, co mówię, ale powiem Wam takie swoje spostrzeżenia. Jeśli ktoś ma coś do dodania, zachęcam do opowiedzenia w komentarzach, być może czegoś, co nie powiedziałam, a co zauważyliście, będąc na wakacjach czy mieszkając tutaj. Chętnie poczytam takie komentarze i pewnie też się przydadzą innym osobom, które oglądają. A więc pierwszą rzeczą, która moim zdaniem rzuca, rzuca się w oczy, to są różnice w makijażu. Tutaj kobiety, wydaje mi się, że no jakby troszeczkę inaczej robią ten makijaż, to można zobaczyć na ulicy. Bardzo ważne jest podkreślenie ust w Hiszpanii, więc wszystkie dziewczyny malują usta na dosyć ciemne kolory, co w Polsce raczej nie jest popularne. W Polsce wydaje mi się, że dziewczyny raczej używają błyszczyka i jak ktoś maluje usta, to już może jakieś dziewczyny starsze, ale tutaj właśnie, no to nawet młode, bardzo młode dziewczyny właśnie zawsze mają malowane usta na jakiś e, intensywny kolor. E, nie musi być zawsze czerwony, ale na ogólnie na jakiś kolor intensywny. Wiadomo, taka moda może też wchodzi ogólnie na świecie, ale tak jakby przejść się ulicą na co dzień w, w Polsce, nie mówię o imprezie na co dzień, i w Hiszpanii, no to w Hiszpanii prawie każda dziewczyna będzie miała umalowane usta, Hiszpanka, a jednak w, w Polsce no to raczej to może jakaś. Więc to jest, to jest tak jakby pierwsza rzecz, która wydaje mi się, że dosyć rzuca się z tych takich trendów, rzuca się w oczy. Kolejna rzecz, no to co do mężczyzn, no to tutaj jest, mężczyźni ubierają się dosyć obcisło. Ogólnie to jest taka, to też pewnie na świecie, ale wydaje mi się, że jednak tu jest bardziej to widoczne, jest taki kult ciała, powiedziałabym, że większość mężczyzn chodzi na siłownię, jest to bardzo popularne. Może też przez to, że no tutaj część życia dzieje się na plaży, no jak twoje ciało wygląda tak kiepsko, no to jednak to się bardzo dużo rzuca w oczy. Jak na przykład w Polsce jesteś przez większość roku dosyć ubrany, no to tego ciała nie widać, a tutaj jednak Hiszpania jest krajem ciepłym, więc to ciało widać i jak tutaj widać no jakieś, nie wiem, zero mięśni obwisłe, no to albo brzuch, no to jednak każdy już zwraca uwagę, no i przez to coraz więcej osób ćwiczy i przez to też no jakby ten kult ciała jest taki bardziej powszechny. Ludzie jak już chodzą na tą siłownię, no to chcą to ciało pokazać, więc mężczyźni raczej starają się ubierać dosyć obściśle. W Polsce raczej, no to ta, taki poziom obcisłości raczej by no, nie przeszedł, bo taka osoba byłaby postrzegana, że chyba jednak przesadziła. No ale tutaj nie, mężczyźni raczej ubierają się dosyć, dosyć obciśle, lubią obcisłe podkoszulki, lubią obcisłe spodnie, bardzo obcisłe, praktycznie jak, jak kobiety takie rurki bardzo często można zobaczyć i to jest coś takiego normalnego. Kolejną rzeczą, która jest, tak jakby ludzie mają obsesję na tym punkcie, zwłaszcza mężczyźni, no to są włosy. Ludzie mm, bardzo dbają o włosy i mężczyźni no to praktycznie chodzą do fryzjera co dwa tygodnie, już chyba o tym mówiłam w jakimś innym filmie. Muszą mieć te włosy dobrze przycięte, wydają dużo na tego fryzjera i chodzą do niego bardzo często. No i kobiety też zazwyczaj lubią mieć długie włosy, raczej rzadziej się widzi kobiety, wydaje mi się, w krótkich włosach. Raczej wszystkie stawiają no właśnie na, na, na piękne, długie włosy. No i one też włosy mają Hiszpanki dosyć mocne, więc to zazwyczaj właśnie widać takie błyszczące, piękne, ciemne włosy. Chociaż nie wszystkie Hiszpanki są, mają ciemne włosy, ale <laughs> no najczęściej no to też jest taki znak rozpoznawczy, rozpoznawczy Hiszpanek. Ludzie ubierają się dużo bardziej kolorowo, moim zdaniem. To mi się też bardzo podoba. Tutaj nauczyłam się nosić kolory. Tu wszystko jest kolorowe, ludzie lubią kolory, ludzie nie boją się kolorów i bardzo dużo tych kolorów noszą. W Polsce zazwyczaj jak przyjadę, no to pierwszy dzień jak jestem, no to, to się tak bardzo rzuca w oczy, że wszyscy są ubrani na ciemno, jakieś bardzo, bardzo ciemne kolory. Być może to jest właśnie ze, ze względów e, praktycznych, ale wydaje mi się, że też ludzie trochę się boją tych kolorów, a tutaj nie, tutaj ludzie są, każdy przeciętny człowiek raczej nie boi się założyć coś kolorowego e, i, i, i te kolory są wszędzie widoczne. Tutaj na Teneryfie, nie wiem jak jest w całej, w całej Hiszpanii, ale na Teneryfie, ale na Teneryfie też ludzie bardzo lubią um, ubierać się firmowo, zwracają na to uwagę, wolą sobie kupić jedną rzecz, żeby była firmowa, niż mieć tam nie wiadomo ile. No wiadomo, na plaży no to może trochę mniej, bo to się jednak niszczy, ale tak jakby na takie wyjście na imprezę to bardzo zwracają uwagę właśnie, żeby mieć coś firmowego. Wydaje mi się, że w Polsce jednak chyba nie masz tak, tak dużej presji na to, raczej bardziej zwracałoby się na to uwagę, żeby ktoś był stylowo ubrany i ładnie wyglądał, niż na sam fakt noszenia mm, jakiejś marki. Tutaj chyba byłoby odwrotnie. Często woleliby, żeby tutaj był jakiś napis, żeby było widać, że to jest markowe, coś markowego, niż żeby to wyglądało jakoś szczególnie stylowo. Zauważyłam też, że tak ogólnie moda zazwyczaj yy, przeciętny człowiek, jak jest ubrany na ulicy, trochę zawsze odstaje od tego, co akurat jest trendami w Polsce. Może znajdę jakieś blogerki albo blogerów hiszpańskich i dam Wam linki do Instagrama pod spodem, to będziecie mogli sobie popatrzeć, jak uda mi się kogoś ciekawego znaleźć. No i jednym z takich mm, popularnych stylów w Hiszpanii jest też taki styl a la hippie, powiedziałabym. Coś takiego w Polsce raczej nie ma takich trendów. Um, Na przykład te, takie dosyć luźne rzeczy, kolorowe w kwiaty, takie um, luźne spodnie dla, dla kobiet. Ogólnie wszystko takie luźno, kolorowo, indyjskie.
Takich popularniejszych, jeśli nie najpopularniejszych marek jest właśnie Desigual. W Polsce chyba to nie jest za bardzo znana marka. Pokażę Wam właśnie trochę, jak, jak te ubrania wyglądają, ale możecie też sami sobie później przejrzeć, wejść na ich stronę.
Są też takie osoby, które się w takim stylu ubierają. W Polsce raczej chyba rzadko można kogoś takiego znaleźć tak ubranego, ale tutaj jest właśnie taki trend, że ludzie też, część ludzi w taki sposób się ubiera. No i kolejna rzecz, to wydaje mi się, że jak jakiś trend tutaj się pojawi, no być może na całym świecie tak to jest, ale tutaj wydaje mi się, że to bardzo widać, że wszystkie dziewczyny jakby się poszło na imprezę, jak coś jest modnego, to każda dziewczyna praktycznie będzie w taki sposób ubrana, że jakby, jakby aż trudno odróżnić, która to jest która, bo no do mężczyzn też to się może tyczyć, że wszyscy wyglądają, jakby byli kopią siebie, po prostu tak samo. Bo jak coś jest w modzie, no to, to, to wtedy wszyscy już chcą koniecznie to nosić.
No i chciałam jeszcze pokazać, gdzie możecie sobie przejrzeć taką modę z, z ulicy, że tak powiem. Możecie wejść na e, Facebooku, jeśli macie taką stronę Papagayo Beach Club. To jest taki beach club, e, który jest na Teneryfie i oni organizują imprezy. I to możecie sobie wejść w ich zdjęcia. E, później jak tam, gdzie jest napisane albumy, to musicie kliknąć pokaż wszystko i wtedy e, wam się, o właśnie tutaj pokaż wszystko, e, i wam się pokażą albumy. E, I wtedy w tych albumach możecie sobie wyszukać na przykład taki album Semana Santa dwa tysiące osiemnaście. I tutaj właśnie przejrzałam, oni mają bardzo dużo tych albumów, ale akurat w tych albumach też mają dużo zdjęć takich ludzi wchodzących do klubu i e, właśnie na ściance mają zdjęcia. E, I możecie sobie zobaczyć, jak tutaj się ubierają. I jest dużo zdjęć też i mężczyzn, i kobiet, i dziewczyn, i chłopaków, to możecie sobie przejrzeć, e, jak tak na co dzień właśnie Hiszpanie się e, ubierają.
No w Polsce jednak ludzie y, chyba częściej stawiają na jakąś indywidualność, a tutaj jak jest jakiś trend, no to wszyscy, wszyscy starają się go kopiować. Być może to jest tylko moje odczucie, no ale ja, ja miałam takie spostrzeżenie. Jak chcielibyście mnie w jakimś temacie sprostować, to zachęcam do pisania w komentarzach. Dzięki za subskrypcję. Jeśli macie ochotę, kliknijcie mi subskrybuj, albo dajcie mi też lajka, będę bardzo wdzięczna i zachęcam do oglądania reszty filmów.